Pochwalony, tu ja mówi. I co, zdziwione wszystkie? Że to nie chałupa w Biskupini. Ja tak po cichu będę mówił, bo to pełno ludzi dookoła, żeby go którego w łeb nie dostać, a różne tu ludzi chodzą. Czarne, białe, żółte, takie mahoniowe. Będę też po nogach trochę robił, bo to nie każdy chce być w telewizji. To pewno wiecie, co to jest, bo tu po prawej sama woda się faluje, chyba morze. A tu pod spodem, patrzajcie, niby takie inżyniery miastowe, a wszystko drewniane, porobione. Deski krzywo, że nie wiem co, na gwoździ pozabijane, a nie na wkręty, jakie powinny być, co ja tarasa rychtował. Takiej roboty to ja bym nie zrobił. Nie mają pojęcia w mieście, jak się robi w drzewni. Szkoda gadać, a taki wielki molo. To byś wziął jeden z drugim wkręta, przykręcił za porządkiem jak potrzebno. Szpary porobił równo, a nie takie łobadziewi. Kupa wstydu, przecież to z ludzie ze świata przyjeżdżają. Całkiem nieudaczna robota. Tam jeden jedzie, jakąś maszyną powodzi. Koniec końców, żebym się na urlopach wylądował, bo to już wartuje po tym wszystkim, co się robiło i co się jeszcze będzie robić. Po schodach idę, żeby się nie poszportnął, zęba nie wybił. Taki jest to morze. A ludziów tyle, mrówków. Każdy patrzy po sobie, bo to, to i na te parkingi, te parkingi to najgorsze. Jeden by drugiemu oczy wybrał. Ale to za to przyjechali do Polski, że tych paszportów nie chcieli. I robi swoje. Na naszej ziemi. Ale to taka nasza ziemia, że się Niemiec też upomina, ale my jego raz sierpem, raz młotem. Się ostani. No ale z tym molem to trzeba zrobić porządek. Ja tu do nich zadzwonię, że to tak nie może być. To deski trzeba porównać, gwoździ powyjmować, pozabijać porządnie, żeby to ludzi nie straszyło. A w telewizji to już chyba wiecie co. Ten, co był wcześniej kaczor, a teraz to już się tylko kaczka została. Wiedział, że on będzie wszystko likwidował w tych sądach. E, ta najwyższa kasta, to ona jest najwyższa, jej nie wolno ruszać. Niemiec kazał poprawić, zlikwidować i on będzie likwidował. Taki to są w telewizji. Coraz to większe durnoctwa. No ale żem wam przyobiecał, że będę wam gadał co w telewizji, żebyście same nie musieli się męczyć. No to tak, jak się słowo rzekło, tak kubełka głupota. Dobra, będę się z wami żegnał pomaleńku, bo tu stara jeszcze czeka, stoi.
A my przyjechali ponad pięćset kilometrów, żeby tu zobaczyć, co tu się dzieje i przy okazji wam pokazać. Ładnie jest, trzeba powiedzieć, że ładnie, ale do Biskupina nie ma co się równać. Najładniejsze na świecie miejsce Biskupin. Zostańcie z Bogiem.